Ja się urodziłem 5 lipca 1918 roku, czyli że jestem od naszej niepodległej starszy co najmniej o 4 miesiące. Ojciec pochodził spod Tarnopola, a matka pochodziła spod Jasła. Było 4 braci i najmłodsza siostra. Ambicją każdego kolejarza było zbudować sobie domek. A moi rodzice powiedzieli, że zbudują sobie coś innego. I kształcili nas. Dwóch najstarszy, jak skończył gimnazjum, poszedł na prawo na UJK w Lwowie. Młodszy od niego 2 lata studiował na Politechnice, Wydział Leśny. Ja byłem trzeci z kolei, też po maturze poszedłem na Wydział Prawa. Młodszy ode mnie w chwili wybuchu wojny był w drugiej klasie licealnej, czyli przed maturą jeszcze rok. Najmłodsza siostra w 1939 roku miała 15 lat. I tak rodzice moi budowali sobie nie jeden domek, ale 5 domków. Najstarszy brat dostał powołanie do 50. Pułku Piechoty w Złoczowie. Drugi brat, ten z Politechniki, wściekał się, jak to jest, że on nie dostał wezwania. On poleci zaraz. I czekał i dopiero 1 września dostał wezwanie mobilizacyjne. Do Lwowa poszedł do 5. Pułku Artylerii Ciężkiej. Moi dwaj bracia poszli na wojnę, a ja poszedłem do tak zwanej Straży Obywatelskiej. Gdzieś połowa października już bracia wrócili. Mój brat był w ZWZ Lwów, organizował tą komórkę na prowincji tarnopolskiej. Jak wyjeżdżał raz, zrewidowali go na stacji kolejowej w nocy, jak jechał z powrotem do Lwowa, a on miał wszytę mapę terenową za podszewką. Jakoś się udało, że ta milicja żydowska nie znalazła tego. Ale to już był jakiś sygnał dla niego, bo jak oni raz rewidują kogoś, to już mają na niego oko. Czy znajdą, czy nie znajdą.
I on wtedy zorganizował grupę do ucieczki do wojska we Francji, bo to była odpowiedź na apel Sikorskiego z Francji, żeby uciekać z kraju do młodych ludzi, do Francji, do wojska. I taką grupę zorganizował. No i myśmy wtedy ruszyli i złapali nas na granicy węgierskiej, kiedy myśmy byli przekonani, że już jesteśmy po węgierskiej stronie. No i potem ta katorga przez te więzienie w Nadwórnej, w Stanisławowie, Kijów, Humań, Charków, Wołogda, lagier nad Morzem Białym, za Archangielskiem, potem Workuta, za Kręgiem Polarnym. W łagrze pozwolili nam pisać, więc na takiej korze brzozowej, bo papieru nie było, na korze brzozowej napisałem do domu. I potem po wojnie dowiedziałem się, że ta informacja doszła. Po pewnym czasie napisałem do mojej dziewczyny. Ona mnie po pewnym czasie odpisuje, jaka tam jest flora i fauna. Tu człowiek w szmatach, na nogach CTZ-y, to były z opony traktorów, takie wycięte drutem związane na nogach, zasmarkane, zapłakane, bo to cieknie zewsząd, a tu dostaje list, jaka jest flora i fauna. W pierwszej chwili śmiałem się, ale potem sobie pomyślałem, dobrze jest dziewczyno, że tak myślisz. Proszę sobie wyobrazić, tysiące ludzi prowadzą po skończonej robocie gdzieś tam w lesie, ciemno, prowadzą nas z powrotem do zony, to się mówiło, czyli do łagru. Przed bramą tłok, pełno tych brygad, oni się nie spieszyli, deszcz leje, śnieg pada. To żeby się utrzymać duchowo, to człowiek, proszę pani, tak sobie na tym. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, różaniec odmawiał. Na pięściach. To już byłem w Buzułuku. Chciałem napisać list do Czerwonego Krzyża i tam okazało się, że w biurze była eks-sympatia mojego najstarszego brata, <laughs> nauczycielka. I ona oczywiście Cesiek, Cesiek, masz tutaj adres twojego manka. I rzeczywiście dała mi adres brata, który był w Tockoje. A Tockoje to ileś tam kilkadziesiąt kilometrów, tam formowała się dywizja kresowa. No, jak ja dostałem ten adres, to od razu wystarałem się o przepustkę i jadę do brata. Pojechałem do tego Tockoje, no i znalazłem najstarszego brata. Na Boże Narodzenie pojechałem drugi raz. No i brat powiada, słuchaj, jest Wacek, ale Wacek to ten drugi brat, ale on leży na izbie chorych. I ja go dokarmiam, brat mówi. Prowadzi mnie na tę izbę chorych, patrzę i brat nie wita się ze mną, tylko patrzy pod pachę mojego brata, bo brat zawsze tak ten bochenek chleba zaoszczędzony nosił jemu. I dopiero jak zobaczył ten chleb, dopierośmy się uściskali. To było spotkanie z drugim bratem. Z trzecim, najmłodszym, tośmy się spotkali dopiero w Anglii. Koniec wojny bardzo dobrze pamiętam. Na lotnisku i widzimy, jak oni się cieszą, popijają to piwsko. I w kontakcie z nami nagle milkną, bo widzą nasze miny. A na przykład w barach do tego czasu to Polak nie musiał nawet wyciągać groszy, żeby płacić za piwo. Tylko podchodzili, klepali tam, a brave Pole, i tam to piwo stawiali. A teraz, jak się wojna skończyła, zmienił się stosunek do nas tak z dnia na dzień. Wracaj do domu, go home, to było najłagodniejsze. Ja chciałem zostać w Anglii z różnych powodów. No, najważniejsze to, że już miałem język opanowany, miałem znajomości i tak dalej. Postanowili bracia emigrować do Argentyny, tym bardziej, że Argentyna oferowała 100 tysięcy miejsc dla Polaków. I mnie przekonali, żebym jechał do Argentyny. Ja miałem problem, jak przekonać dziewczynę tutaj, że człowiek się oddala. Nie zbliża się do kraju, tylko się oddala z Anglii do Argentyny. To był rok 55. Ja przyjechałem do PRL-u. Wciąż jeszcze nie wróciłem do Polski.